Dla klusek wszystko!
Ho, ho, ho. No i to jest przecudowna marchewa. Znajdziemy jeszcze kilka podobnych i będzie cudnie.
Ech, wygląda dokładnie jak dwadzieścia tysięcy innych marchewek. Hmm.
A, oddaj mi to! Wcale mnie nie dziwi, że nie potrafisz docenić tak wspaniałej marchewki, bo ty nie jesteś kulinarnym geniuszem. Hehe, jak i ja.
No proszę, proszę. Panowie, ale urządziliście scenę. Szukacie konkretnych produktów? <laughs> Czegoś smakowitego? Jesteście w dobrym miejscu.
Eee, o. E, idziemy, Pixie, zbieramy się. A?
<laughs> Muszę przyznać, że sprzedaje pani tutaj przepiękne warzywka.
Co ty gadasz?
Zgadza się, skarbie. To najwspanialsze stoisko na tym targu. Może pójdziemy na zaplecze i pokażę ci ekskluzywne towary.
Uuu.
Pixie, nie jestem przekonany.
Nie psuj mi tej chwili! Jest taka piękna.
Jeszcze troszeczkę. Jeszcze kawałek.
Hej, to trochę dziwne, że tak mało czasu spędzamy w bazie. E, serio, nie byliśmy tu od tygodni.
Tak, jakby o tym pomyśleć, to może my w ogóle jej nie potrzebujemy.
Ludzie! Pixie zaginął!
Zaginął? Co to znaczy, że zaginął?
To znaczy, że rano nie otworzył restauracji!
O, nigdy do tej pory mu się to nie zdarzyło.
Został porwany!
Od razu zakładam najgorsze!
Zgadza się, skarbie.
Hej! To Pixie!
To najwspanialsze stoisko na tym targu.
O, luzik, poszedł na zakupy.
Kto to filmuje?
Może pójdziemy na zaplecze i pokażę ci ekskluzywne towary.
Pan Tank! O, właśnie, a propos, Tank również zaginął. Co to ma być?
Przypięłam kamerę każdemu z was już jakiś czas temu. I powiedz mi teraz, że źle zrobiłam.
No, źle zrobiłaś.
Jeszcze troszeczkę.
O, wydaje się miła.
Jeszcze kawałek.
Może nic im nie zrobi. O, o nie! Myliłem się, jest bardzo, bardzo niemiła!
Dziurek z koszmaru! Co się tam stało?
Wygląda jak... Czy to jest?
Powiększ! O, o, powiększ!
A! Pajęczy demon! No co ty? Fuj, nie cierpię pająków! Bardzo, bardzo, bardzo mocno te ich oczka, odnóża, puchate zadki!
Dobra, pajęczy demon ma naszych przyjaciół. Wiecie, co to oznacza?
Że przed nami...
Operacja! Uratować Tanga i Pixiego z tej koszmarnej dziury.
A ja!
Hm. Ja!
Dokąd teraz?
Na drugą stronę miasta!
Woohoo! Misja ratunkowa! No musiałeś za nią iść, co?
Mówiła, że ma dla mnie fajne warzywa.
Przyznaj, że dałeś się jej omotać dosłownie.
Ty mu powiedz! Nikt nie lubi przemądrzałych. Przemądrzałych? Sam jesteś przemądrzały! Nie mówiłem do ciebie! Mówiłem do tych dwóch nowych naiwniaków!
Cicho! Maluchy, ciszej proszę. Królowa wróciła.
Czego od nas chcesz? Forsy?
Czego mogłabym chcieć? Hmm? Dawniej byłam najbardziej przerażającym stworzeniem na ziemi. Nie byłam zwykłą królową, byłam potężna! Cesarzowa strachu i władczyni przerażenia. A teraz? No cóż, sami się rozejrzyjcie. Patrzcie, co zostało z mojego imperium. Nic, tylko dziura w ziemi. Więc jak myślicie, czego Spider Queen mogłaby teraz chcieć? Hmm. No nieważne. Wiążę z wami naprawdę spore nadzieje. Wasza dwójka się nada.
<laughs> Ale na co się nada?
<laughs> Na obiad. <laughs>
Przed nami! Misja ratunkowa!
Spokojnie, Pixie. Dzieciaki na pewno zaraz nas uratują.
Obawiam się, że nikt was nie uratuje.
Skąd możesz wiedzieć? Nasz przyjaciel Monkey Kid na pewno już tu jedzie.
Ten Monkey Kid? <laughs> Dlaczego niby miałby wam pomóc?
Wiesz, jestem dla niego trochę jak ojciec. <laughs> Sugeruję, żebyś nas uwolniła, zanim tu przyjdzie i ten... zrobi tu porządek swoim legendarnym kosturem.
Hmm, to bardzo ciekawe. Obiadek musi poczekać. Trzeba przygotować to miejsce dla ważnych gości.
Spokojnie, Pixie. M K jest przebiegły i nie wpadnie w żadną z jej pułapek.
Może lepiej nie wypływać twoją łódką poza wodę.
Tak, bo ja ten... Dałem się ponieść.
A, pajęczy demon!
M K to tylko malusi pajączek. No chodź! Musimy znaleźć Pigiego.
I Tanga!
Jasne! Wykorzystam swoją superwizję prawdy, żeby znaleźć przyjaciół w tym pałacu koszmarów.
I co widzisz, M K?
Fu! Fu! Tutaj aż roi się od pajęczyn i paskudztw! Nigdy się przez nie nie przebijemy!
Ehem. Ja się tym zajmę.
Pixie i Tang! E, wow.
Tylko mi nie mów, że się boisz pająków!
Pfu, młody, wiej! Ja, ja, przepraszam cię, Tank. A, to ja nas w to wplątałem. Musimy ze sobą współpracować, żeby się uwolnić.
Mhm. Operacja uratować M K z tej koszmarnej dziury.
To ciebie wybrał Monkey King?
Hej! Jestem twardziel, jasne?
Mam powiedzieć ci, kim jesteś? Jesteś moją przepustką do tronu. Moc, którą dał ci Monkey King, <laughs> stanie się moją mocą, jak tylko zjem obiad.
Hej, ty pajęczaro!
To my, Monkey Kid... Da, kumple!
Właśnie tak! Też mamy swoje powiedzonko!
Ty i twoi przyjaciele jesteście koszmarnymi gośćmi.
A ty chciałaś zjeść mojego przyjaciela! I tych tutaj również! A teraz masz, posmakuj tego! Mo ognia! M K, zbieramy się!
Jasne! Nie! Zostaw mnie!
Czy ja widzę wodę? Czeka nas wodna przygoda! M K, skakuj!
Operacja uratować Tanga i Pixiego zakończona.
Sukces.
Na całe szczęście królową mamy już z głowy. Prawda?
<laughs> Myślą, że ze mną wygrali?
<laughs> Ta zabawa dopiero się zaczyna.